Jestem kamerzystką, jestem reżyserem. I teraz masz zrobić do kamery minę taką Ślicznie, a o, o. A jak obronisz swoją rodzinę?
A myślisz, że ty byś mogła zamieszkać ze Stefciem? Mogłabyś mieć swoją rodzinę i jeszcze, żeby Stefcio z tobą mieszkał?
Uczyń mnie rycerzem, królu. Chcę być czerwonym rycerzem. Daj mi, królu, jego zbroję.
Teraz poczekaj, Aga musi zagrać.
Widziałeś? A spytałeś? Twoje pytanie może uzdrowić chorego króla.
Ale leci! Zobacz, Stefek! Uuu.